To jestem ja, prawie dwadzieścia lat temu, nad Bałtykiem. Dla małej Kasi Bałtyk to głównie lody i gofry oraz spacery przy plaży. Dorosła Kasia też kojarzy nasze morze ze słodyczami i spacerami przy klifach w Jastrzębiej Górze. Ale dzisiaj czas na inną wycieczkę. W jej trakcie skupimy się nie na tym, co w Bałtyku robią intruzi, ale przyjrzymy się jego prawdziwym mieszkańcom. Lecimy. Bałtyk jest bardzo specyficznym morzem. Przede wszystkim jest bardzo młode. Szacuje się, że ma około dwanaście tysięcy lat, a w swojej historii kilkukrotnie traciło kontakt z oceanem, przeistaczając się w wielkie jezioro.
Dzisiaj Bałtyk wymienia wody z Morzem Północnym przez szereg płytkich duńskich cieśnin, ale wymiana ta zachodzi dość wolno. Szacuje się, że wody środkowego Bałtyku wymieniane są raz na dwadzieścia pięć do trzydziestu lat, a to ma dwie konsekwencje. Przede wszystkim zanieczyszczenia, które trafiają do Bałtyku, kumulują się tutaj, a po drugie do Bałtyku trafia niewiele słonej wody z Morza Północnego.
Te specyficzne warunki czynią Bałtyk wyjątkowym morzem, ale stwarzają też sporo problemów. Niskie zasolenie wód sprawia, że w naszym rodzimym morzu nie ma optymalnych warunków ani dla organizmów typowo oceanicznych, ani dla tych typowo słodkowodnych. Pod względem bioróżnorodności Bałtyk jest raczej ubogim ekosystemem. W porównaniu do Morza Północnego biomasy powstaje tu mniej, a różnorodność flory i fauny jest niższa.
Bałtyk jako ekosystem jest przez to bardzo mało odporny na różnego typu zakłócenia. Tymczasem lista jego problemów dzisiaj jest dość długa. Na jej szczycie znajduje się eutrofizacja.
Eutrofizacja to proces użyźniania wody, czyli napływania do niej pierwiastków niezbędnych do życia. Chodzi przede wszystkim o związki fosforu i azotu, których głównymi źródłami są ścieki i nawozy stosowane w rolnictwie. Spływają one do Bałtyku z rzek. Jeśli tych związków pojawi się zbyt wiele, może dochodzić do tak zwanych zakwitów glonów i sinic, czyli zjawiska ich niekontrolowanego przyrastania. Woda, w której glony i sinice mogą rozwijać się bez ograniczeń, staje się mętna i nie przepuszcza światła. Skutkuje to zamieraniem organizmów fotosyntetycznych porastających dno. Razem z ich zniknięciem kończy się pokarm czy miejsce kryjówki niektórych ryb.
Zakwity są zazwyczaj zjawiskiem krótkotrwałym, a gdy się kończą, obumarła materia, będąca pozostałością po glonach i sinicach, opada na dno morza, gdzie jej rozkładem zajmują się bakterie. Bakterie te zużywają tlen oraz emitują do wody siarkowodór, czyli toksyczny gaz. Wszystkie te procesy przyczyniają się do powstawania tak zwanych pustyń tlenowych, czyli obszarów, gdzie woda jest w tlen tak uboga, że właściwie nie nadaje się do życia. Bałtyk ma ze strefami tych martwych wód ogromny problem. Szacuje się, że dotyczy on nawet siedemnastu procent całej jego powierzchni.
Mimo że pierwiastków biogennych wpada do Bałtyku w ostatnich latach coraz mniej, to nawet jeśli te pozytywne trendy zostaną utrzymane, problem eutrofizacji nie zniknie w krótkiej perspektywie czasu. Usuwanie tych pierwiastków biogennych, wbudowywanie ich w kolejne ogniwa łańcucha pokarmowego po prostu trwa. Eksperci z HELCOM, takiej organizacji, która zajmuje się monitorowaniem stanu Bałtyku, oszacowali, że jeśli problem eutrofizacji nie zostanie rozwiązany, to kraje nadbałtyckie stracą na tym łącznie cztery miliardy euro. Nie zeutrofizowanej, przejrzystej wody oraz bujnej roślinności przydennej potrzebuje w Bałtyku na przykład dorsz. Coraz mniejsza dostępność takich optymalnych warunków w połączeniu z niezrównoważonym rybołówstwem sprowadziły na ten gatunek w Bałtyku mnóstwo kłopotów. Populacja dorsza gwałtownie się skurczyła, a osobniki, które ją tworzą, skarłowaciały. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych średnia długość dojrzałego płciowo osobnika wynosiła od czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. Dzisiaj to jest już tylko trzydzieści centymetrów. Komisja Europejska wprowadza na Bałtyku tak zwane limity połowowe, czyli normy określające, jak dużo ryb danego gatunku może być z Bałtyku wyławiane. I normy te faktycznie są mocno przycinane, nieraz do zera, aczkolwiek i tak krytykowane są one i to z dwóch stron, przez sektor rybołówstwa jako rujnujący biznes oraz przez ekologów jako i tak zbyt wysokie i trudne do egzekwowania. Poza rybami Bałtyk zamieszkiwany jest też przez cztery gatunki morskich ssaków. Morświna i trzy gatunki fok, fokę szarą, obrączkowaną i pospolitą, która wbrew swojej nazwie występuje tu najrzadziej. Aby dowiedzieć się o nich więcej, jedziemy na Hel, do foczego szpitala działającego przy stacji morskiej Instytutu Oceanografii Uniwersytetu Gdańskiego. Foczy szpital to miejsce, w którym poturbowane foki znalezione przez ludzi dochodzą do siebie.
Ona była wychudzona i odwodniona. Po prostu z jakichś powodów straciła kontakt ze swoją matką zbyt wcześnie. My znaleźliśmy ją na plaży. Odbywa się to tak, że najczęściej turysta, osoba, która po prostu spaceru, spaceruje po plaży, znajduje fokę, dzwoni do nas tutaj do stacji morskiej czy do Błękitnego Patrolu W W F, z którym współpracujemy.
Okej. Czyli foka tych rozmiarów jeszcze powinna była być ze swoją mamą.
Tak.
Okej, dobra.
Poza wychudzonymi maluchami do szpitala trafiają też foki z innymi problemami.
Złamania, no takie zwichnięcia bardziej płetwy, o to nam się też zdarzało. Yy, rany, urazy oczu. No ale najczęściej właśnie tak, najczęściej te foki, które straciły kontakt ze swoją matką, ale też w tym roku mamy dwie foki mieliśmy, które miały poważne rany w okolicy głowy.
Rozumiem. A to też wasza robota jest taka trudna do wyważenia, bo z jednej strony jednak przejmujecie te foki, wyciągacie je z tego ich naturalnego środowiska, a z drugiej musicie im pomagać tak, żeby tego człowieka było jak najmniej po drodze, prawda?
Tak, tak, no ale to już się tego nauczyliśmy, wiemy, że im mniejszy kontakt, tym dla foki lepiej, po prostu to jest dla y, jej dobra. Kontakt z człowiekiem jest jej do niczego niepotrzebny. I tutaj też jest jeszcze taki etap, gdzie foki są każda oddzielnie, tutaj uczą się y, samodzielnie pobierać pokarm.
Okej. A to znaczy, że wrzucacie im tutaj rybki, czy...
Tutaj wrzucamy im rybki i one sobie same jedzą. My sprawdzamy, czy prawidłowo przybierają na masie, czy mają apetyt, czy jest wszystko ok. Każdą obserwację najlepiej jest zgłaszać do nas, na nasz numer alarmowy sześćset jeden osiemset osiem dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. My wtedy natychmiast dzwonimy do Błękitnego Patrolu. Bardzo szybko tam się ktoś pojawia, jeśli chodzi o Błękitny Patrol, ponieważ jest na całym naszym polskim wybrzeżu.
I tylko żeby była zastawka zakręcona.
Mówię, że właśnie mam wywiad, ale dobrze, będziecie w kamerce, będzie fajnie. Błękitny Patrol tak naprawdę natychmiast pojawia się na miejscu i wtedy właśnie tą całą taką naszą dokumentację fotograficzną, filmiki. Zresztą oni już pracują z nami od lat, też już są, są przeszkoleni, wiedzą, yy, yy, która foka najprawdopodobniej wymaga pomocy.
Foki, które trafiają do szpitala, są poddawane obserwacji i leczeniu. Wychudzone osobniki muszą przybrać na wadze. Maluchy uczą się też samodzielnego pobierania pokarmu. Gdy wszystko jest okej, pozostaje już tylko jedno.
No, zachęcamy ją do wejścia. Mamy takie skrzynie, to tam zaraz sobie zobaczymy te skrzynie, w których je wypuszczamy. No, wkładamy, spuszczamy wodę z basenu, yy, wkładamy skrzynię w basen i fokę zachęcamy, aby do tej skrzyni weszła. Po prostu. Wchodzi do skrzyni, tak, yy, my ją bierzemy, najczęściej robimy wypuszczanie z łódki przy ujściu Wisły i tam ją po prostu wypuszczamy. I one bardzo chętnie yy, wracają na wolność, bo to jest ich naturalne środowisko. Wcale nie chcą być u nas, ale no niestety naprawdę czasami muszą.
Wy jakoś je monitorujecie, jak je wypuścicie już do morza?
Każda z fok dostaje chipa, tak, ale też yy, dajemy, ale nie wszystkim, transmitery satelitarne. No I wtedy już możemy sobie śledzić tą ich wędrówkę, jak one sobie radzą, yy, gdzie dokładnie pływają.
Z powrotem do morza trafiła w tym sezonie między innymi foka Britka. Britka jest ambasadorką akcji Filtrujemy dla Bałtyku i została adoptowana przez Britę.
Brita, czyli firma produkująca dzbanki i butelki do filtrowania wody z kranu, wsparła Instytut Morski na Helu kwotą pięćdziesiąt tysięcy złotych i umożliwiła też powstanie tego odcinka. Rysunkowa wersja Britki będzie przewodniczką dla dzieci w ruszającym właśnie w szkołach podstawowych programie edukacyjnym dotyczącym stanu polskiego morza. Dzięki pracy instytucji takich jak Foczy Szpital, liczebność fok w Bałtyku, zwłaszcza foki szarej, zwiększa się. Jeszcze ponad sto lat temu Bałtyk zamieszkiwało około stu tysięcy fok. Populacja ta skurczyła się jednak w krytycznym momencie do zaledwie dwóch, trzech tysięcy.
Czynnikiem, który zdecydowanie spowodował spadek populacji do mniej niż połowy z tych znanych nam liczebności z początku wieku dwudziestego, to były polowania. Bardzo intensywne polowania, właściwie prowadzone wszędzie, na całym Bałtyku. Oczywiście z naj, najbardziej intensywnie na północy Bałtyku, tam gdzie żyły e, największe kolonie fok szarych.
Drugim czynnikiem, który dodatkowo przetrzebił i tak już osłabioną populację fok, były zanieczyszczenia chemiczne, które trafiały do Bałtyku wskutek działalności przemysłowej. Mowa tu między innymi o środku owadobójczym D D T czy o polichlorowanych bifenylach.
To były związki, które przede wszystkim powodowały sterylność samic, czyli upośledzenie układu rozrodczego, niemożliwość po prostu zajścia w ciążę i szczęśliwego wydania na świat potomstwa. Udało się pod wpływem bardzo zresztą pasywnych środków ochrony, czyli <clears throat> zakazowi polowań oraz ustanowienia sanktuariów, takich miejsc dla fok, w których albo jest bardzo ograniczony dostęp człowieka, albo wręcz zabroniony w ogóle. Te działania głównie spowodowały, że foki zaczęły się w sposób naturalny odradzać. Aktualnie jest ich około czterdziestu tysięcy.
Odbudowa populacji fok nie wszystkim się podoba. Prezes Zrzeszenia Rybaków Morskich w artykule dla T V N dwadzieścia cztery wypowiedział się tak. Dla mnie foka to szkodnik, drapieżne zwierzę, które przyczynia się do zmniejszania populacji ryb w Bałtyku i jeszcze wyjada je rybakom z sieci.
Jeśli mówimy o tym, że ryby są przetrzebione, to tylko i wyłącznie przez rybołówstwo. Znamy takie dane, ale dla Morza Północnego, że akurat to, ile jedzą ssaki morskie ryb, to jest bardzo, bardzo niewielki procent z tego wszystkiego. I proszę nie zapominać, że do zasobów rybnych jest bardzo duża konkurencja. I to są również ptaki, które żerują na rybach, to są rybacy, to to są również inne ryby, które żywią się rybami. I człowiek powinien jakby rozumieć to, że to on jest tam gościem na tej plaży. To jest tak jak w lesie, tak? Foka, która odpoczywa na brzegu, yy, która wywołuje takie reakcje, że człowiek dzwoni na policję, to jest równoznaczne z tym, jakbyśmy zobaczyli wiewiórkę w lesie i zadzwonili na policję, że wiewiórka jest w lesie.
Bałtyk jest pod wieloma względami wyjątkowy, ale pod jednym nie. Tak jak chyba każde morze świata, również i on mierzy się z problemem zaśmiecenia. Przede wszystkim plastikiem, który stanowi tu około siedemdziesiąt procent wszystkich zanieczyszczeń. Mowa tu zarówno o odpadach pozostawianych na plażach, jak i o mniej oczywistych śmieciach, mianowicie o sieciach widmo. Termin ten obejmuje wszelkie sieci, które zostały wyrzucone albo oderwane od jednostek rybackich. W Bałtyku zalegają ich tony, a jak podaje W W F, sieci widmo łowią morskie zwierzęta z wydajnością około dwudziestu procent po trzech miesiącach i sześciu procent po dwudziestu siedmiu miesiącach od porzucenia. W sieci te wplątują się nie tylko ryby, ale też foki czy krytycznie zagrożone morświny, których bałtycka populacja szacowana jest aktualnie na zaledwie pięćset osobników.
Te zdjęcia zostały zrobione w dokładnie tym samym miejscu, w fokarium na Helu, a dzieli je prawie dwadzieścia lat. Gdy widzę siebie z dzisiaj i siebie z przeszłości, to ogarnia mnie nostalgia i tak zupełnie szczerze, bez moralizowania, myślę sobie, że byłoby naprawdę fajnie, gdybyśmy wszyscy zrobili coś, by Bałtyk za kolejnych dwadzieścia lat nie przeistoczył się w zarośnięty glonami zbiornik bez życia, tylko pozostał tym fajnym miejscem, w którym każdy, i dorsz, i foka, i człowiek, może czuć się jak u siebie.